Było to żmudne i trudne, ale też bardzo takie no, wielka odpowiedzialność, bo pierwszy raz i wszyscy patrzą na nas i telewizja dzisiaj, i <laughs> telewizja jutro. I mieliśmy taki stos książek i trzeba by było wybrać tylko piątkę z tego wszystkiego. To było żmudne, niełatwe i nie płakałem, ale prawie że. Dużo potu, dużo, dużo, <laughs> dużo słów, dużo, długo i bardzo intensywnie dyskutowaliśmy. Naprawdę byliśmy no, cud, że doszliśmy do tego, bo naprawdę były przeróżne zdania i przeróżne faworyty też, ale udało nam się pod koniec, bo chcieliśmy też dojść do skutku. I ciekawa dyskusja, żywa, ale nie agresywna, nie. Ten wybór tłumaczy na to zadanie ma jakiś sens. To też było trudne, bo nie jesteśmy Polakami jednak i to są polskie wiersze. To, co no właśnie charakteryzuje tłumaczy, to jest właśnie chęć czytania, bo same tłumaczenie jest intensywnym czytaniem, takim definitywnym czytaniem. Czytam, czytam, czytam i przekładam, przekładam, pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz, piąty raz. I to są różne, no, czytanie na coraz wyższym poziomie, ale coraz głębiej, nie? I przez to może jesteśmy dobrymi czytelnikami tej poezji. Jest to chyba zjawisko polskie, że jest takie zainteresowanie poezją. W Szwecji mamy takie nagrody, ale poezja zawsze jest bokiem, jeśli chodzi o telewizję i tak dalej. Tak to bywa. Coraz lepiej wygląda, ale wcale nie jak tutaj, że jest takie zainteresowanie taką nagrodą. A nawiasem jednak muszę powiedzieć, że akurat Wisława Szymborska, to jej nagroda jest może najbardziej czytana poetka w Szwecji w ogóle. Na równym poziomie z Thomasem Tranströmerem, szwedzki noblista.